Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a ze mną jest Ren oraz Yoshelka!
Hello!
Hejka.
<laughs> Ale będzie mnie gardło bolało.
A patrz, tutaj Paweł idzie.
E.
Patrz, tutaj Paweł idzie po lewej.
Co? O ty, co,
Lewej?
Ten w żółtej koszulce.
że... Że ten żółty to ja?
Tak.
No chyba cię, wiesz co, no ja nie wiem.
Co?
<laughs>
A u mnie...
E, dobra, słuchajcie, moi drodzy.
Aha, tam.
Ogólnie kwestia jest taka, że ja w Motor Town dużo muszę teraz zarobić,
Ten w paski.
Nie.
e, więc e, dzisiaj działamy w G T A. E, I ogólnie nie wiem, czy wiecie, jest zapowiedziana aktualizacja letniej D L C, m, aktualizacja do gry. E, już tam parę informacji było, mianowicie Ren, co tam ma nowego?
Wrócili do mnie. Juhu. A, no to tak, no. Przecieki twierdzą, że... Znaczy przecieki, no skowronki, ptaszki ćwierkają, że aktualizacja pojawi się dziewiętnastego, tak jest.
No, że gdzieś koło dziewiętnastego. Tak, że ma być, że będzie coś tam, e, aczkolwiek co, to jeszcze do końca nie wiadomo. Wiadomo, na razie jest informacja tylko od Rockstar, że e, mm, będzie na przykład możliwość sprzedawania dóbr e, na sesji prywatnej.
Mm. Tak, zwiększony...
I to jest mega fajna sprawa, e, szczególnie dla nas.
Tak.
E, I ma być chyba też znerfiony opresor M K dwa.
Zwiększone biznesy. Tak, znerfiony opresor, zwiększone bonusy za te chyba, za te, za, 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 czekaj, za biznesy, o.
To też jest też ważna informacja. Tak. Ale ja myślę, że oni wszystkiego jeszcze nie, że wszystkiego jeszcze nie zapowiedzieli, że pełną nazwę tej aktualizacji jeszcze podadzą, że jeszcze e, będzie e, coś nowego, będzie więcej rzeczy i będzie można wydać hajs na te rzeczy i to jest moim zdaniem pewne.
Tak. Oj, tak.
To jest bankowe. E,
Pewnie nowe pojazdy i tak dalej.
Czy wy tu widzicie medyków?
tak, napisz...
Tak.
Tak, e, napiszcie na dole w razie czego, jeżeli macie jakieś dodatkowe informacje, a my tymczasem, słuchajcie, mamy dzisiaj klub motocyklowy, musimy przypomnieć na dzielni, kto tu rządzi, więc e, musimy przy okazji zarobić e, również kasę, więc jedziemy, słuchajcie, najlepsza, e, najlepszy biznes jak zarabiać, czyli napady na
Paramedyk. Tak, no Grove Street Homies.
Eee, dobra.
sklepy, chodź. A właśnie, e, wyzwanie bez strzelania.
<laughs> Only macheta in the hand.
Totalnie, totalnie bez strzelania, totalnie, maczeta, pała mm, i tak dalej. Ja proponuję, że w ogóle, że ja tu wjadę do środka i przejadę tego gościa w środku po prostu motocyklem.
Czy ja w końcu, w końcu dołączyłem do twojej organizacji? Dobra.
Ja tego nie wiem.
Czekaj, ja tu muszę...
No i chyba do sklepu nie umiesz wjechać.
Czekaj, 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 czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ty panowie wywrócili.
Czekaj, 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 czekaj.
No i tu jakiś grubasek, patrzcie, jak on szybko biega w ogóle.
No poczekaj. Poczekaj, pa, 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 pa.
Ej, bo nie mogę...
Dawaj.
Ej, no bez jaj, gościu jest... Patrz, nie mogę go przejechać.
No on cię nawet chce wyprosić stąd.
Hmm.
Wow!
Co jest?
Co ty tam robisz?
Co tu się odwaliło?
Co ty robisz?
E, jest problem.
Jest problem, bo policja przyjechała.
No, jest bardzo problem.
E, jest bardzo duży problem, ponieważ mój motocykl właśnie utknął gdzieś tutaj. E, i ja nie mam żadnego pojęcia, co mam zrobić teraz.
Zaraz ci on, nie wiem, założył ci kłódkę ten sprzedawca na mot.
<laughs>
Czekaj, bo zrobić zakupy trzeba. O, czekaj, weź to. Albo czekaj, może apenatomizerem to zrobimy.
No możesz.
Może wyjadę.
Co, wyjedziesz?
<laughs>
Chcesz to wyjechać teraz?
A nie, to tak to nie.
No dobra.
Ej, tu jest ten gość teraz.
Wow! Czekaj, bo policja przyjechała!
O, przejechałem go.
Gościu się tu zrespił, czekaj! Problem, problem, strzelają!
Problem to, żeby je wyjechać.
Rozwal! Czekaj, pałka! Życie! Brak życia!
Ja mam pałkę.
E, chwila, sekunda, czekaj, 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 biorę pałkę. Dobra, może być nóż.
Będę odbijał, będę wszystkie strzały odbijał tą maczetą.
Dobra.
Haja, haja, haja.
Dobra, ok, ok, okradnijcie ten sklep, szybko!
<laughs> Jaki Matrix.
Ja nie mogę.
Jak nie mogę, to przez nogę i dalej mogę.
Jaki Matrix.
Jak nie, to przez dwie i...
Ja tu... Jed, jednak się nie odbijają.
Dobra, okradam, okradam, okej.
Myślałem, że zrobię magię i się będą odbijać te strzały, ale jednak nie.
Jerona, normalnie wyszliśmy z wprawy. Okej, teraz jak to zrobić, żeby... Dobra, wsiadłem na motocykl, wsiadłem na motocykl z powrotem.
Oj, odholowali mi motor.
Ja zaraz zdech... No i zdechłam.
<laughs>
Chyba pora y, się udać po motorki, co?
Chyba...
Okej, słuchajcie, moi drodzy, chyba to nie wyszło najlepiej.
Coś tu...
E, dobra.
Chyba nie zarobimy na tego Motortowna tam.
Chyba nie. Motor to...
O, maczeta. Dzień dobry panu.
Aha.
O.
E, dobra, słuchajcie, chodźcie, podbiegnijcie tutaj do mnie, znajdziemy... O, tutaj znalazłem super samochód dwuosobowy. Nie, to jest dwuosobowy, co ja mówię.
A w ogóle widzicie mojego, moją stylówkę na Clarka Rena Kenta?
E, o, za tobą jest tutaj! O, ty, co to?
O, gdzie ja się,
Agenta?
Co to za... Co to za...
gdzie ja się znalazłem w ogóle?
Co to jest za...
Co ona ma ubrane?
Co to jest? Patrzcie!
Co ona ma bandaże wszystkie?
Co to za postać jest? Co za bot?
Widzicie jej nogi?
No to jest facet chyba.
<clears throat> Nie? Ja dopiero biegnę z górki.
W staniku jakimś biegnie.
Czekaj, czekaj! Nie można dogonić jej.
Co jest grane? Ber, Ren, chodź tu!
Znaczy jego.
Sam zaciekawiony, ja chcę, ja chcę.
Chodź tutaj, pomóż!
Poczekaj, muszę jej przy... Znaczy je... Nie wiem.
Nie no, muszę ukraść jakieś auto z drogi.
Chodź tu, tu się dzieją dziwne rzeczy.
Znaczy pożyczyć na czas nieokreślony.
Po, po, połóż się. No powiedziałam...
Co dobra, nieważne.
Czekaj!
<laughs> Połóż się!
Teraz zobaczyłem, bo...
Ej, mam męski głos! O, pieniążek wypadł.
Eee, e, to jest drag
To...
E.
queen. To jest drag queen, powiem ci.
Dobra, okej.
Ja wydarłem kogoś z auta i wyglądał dziwnie. Amo, ała.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Dziwnie. Generalnie... Yy...
Dobra, Ren, wsiadaj do nas, wsiadaj do nas, my idziemy razem, jesteśmy drużyną.
A, hej.
Jesteśmy drużyną prawie. O, popatrz, po
Widzisz to
Ty, widziałem
prawej jest...
widzisz?
podobną osobę, podobną osobę widziałem.
Widzisz ją tam po prawej?
Podobną, ale u mnie miała takie buty wysokie i jakieś polerko jeszcze.
I była u ciebie w kuchni, w domu?
Co? Ale...
Co?
Nie?
Nie? A, okej, dobra.
O ty.
Siadaj.
O ty, taki jesteś?
A nie, to tak, wiesz, tak ten. Dobra, okej, mogłeś powiedzieć, że tak.
To żart miał być.
<laughs>
Plus dziesięć do wyświetleń. No, e, dobra.
<laughs> Gdzie mam
Żeby tylko.
<laughs> e, dobra, jedziemy teraz w takim czasie po nasze motocykle, bo niestety policja nam je ukradła.
jechać?
Nie wiem, pierwszy raz widzę taką osobę w grze, więc coś tu jest nie halo chyba.
Mam wrażenie, że dodali coś i
Tak.
Tak.
zmienili trochę rzeczy.
Ej, co jest? Tu też jest.
Coś tu jest dodane po tajniaku w ogóle.
Ej, nie, patrz, tu, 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 stój, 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 pa, pa, tu, co jest grane?
To jest.
Eee, dobra, ja tam <laughs> podjadę.
Au! Co tu się dzieje?
Czekajcie, co jest?
Co jest grane?
Y...
Ja przepraszam bardzo, ale od kiedy to jest w grze?
What the... The hell?
Pierwszy raz widzę coś takiego w tej grze. Nie wiem, czy to było wcześniej.
Co jest? <laughs> Ja nie...
Ej, totalnie nowe stroje dodali jakieś.
Stroje?
Co to jest?
No tak, to proszę cię, no stroje.
Eee, <laughs> ja przepraszam
No co jest grane? Co to ma
Ja się
bardzo,
być?
obudzę zaraz chyba.
ale ta postać ma, ta postać ma świetną klatę.
Znaczy, ja wiem, że takie rzeczy...
Widzisz to?
No tak, widzę. E, bo ona kuła jak żelazo.
Co jest?
Cyk.
<laughs>
Ale co się dzieje? Co
Nie, słuchajcie,
Jeruna.
jest z tym G T A?
e, o, szok, normalnie szok po prostu.
A ten gościu co ma?
Nie, normalnie wygląda.
Ten normalny jest.
Aha, tak naprawdę żartowaliśmy.
Ej, nie, on nie jest normalny. Przez chwilę mnie lewitował, no ale dobra.
Witamy was w G T A sześć, G T A sześć online.
Dobra, wsiadaj, Yoshelka, wsiadaj, policja przyjechała, szybko uciekamy!
Dobra, wsiadam. Ren
<laughs>
Ściągam swój kapelusz.
prowadzi.
Ja, ale się śmiesznie pochyliłem.
Czemu to jest...
Hmm, ale to śmiesznie wygląda, patrzcie, o. Hop.
Dobra, jedziemy.
O rany, ej. Gdzie jest jakiś sklep? Tam, gdzie zaznaczyliście?
Jak? Nie, musimy motocyklem, jesteśmy gang motocyklowy przecież.
A, musimy odzyskać swoje motory?
Dokładnie, no pewnie, że tak.
Dokładnie.
Inaczej nie, nie, nie...
Ale nie stać mnie za dwieście pięćdziesiąt dolarów wypłacić.
Ale to nie będziemy przecież ich ten wyciągać tak o, ten tylko normalnie wyciągniemy je normalnie.
No to dobrze, bo mnie nie stać. Ja nie chcę brać chwilówki, bo wiecie, jak to jest z chwilówkami, nie?
No te chwilówki to masakra jakaś normalnie, ja nie wiem.
Bierzesz chwilę, oddajesz całe życie. <laughs>
Dokładnie.
Aha.
O.
Dobra, ogólnie mamy wsparcie policji, więc e, będzie dobrze, będzie dobrze.
Mm.
I potem takie, a dzisiejszym
<laughs>
Nie, ale może to taka dzielnica była po prostu.
sponsorem odcinka jest kasa Stefczyka.
Nie mam pojęcia, nigdy tam nie widziałam takich,
<laughs>
Bo tam był taki jeden lokal, ale ja nie wiedziałem, że on ten lokal jest takim lokalem do ten...
y, że tak powiem, drag queen.
No. Taka sytuacja. Czyli panów przebranych za panie.
Nie wiem, to są jakieś li-, mam wrażenie, że to są jakieś liki przed aktualizacją, naprawdę.
Tak, tak. Czasami mam wrażenie, że y, właśnie te drag y, potrafią lepiej się, y, że tak powiem, upodobnić do, do kobiet.
Hmm. Niż sama kobieta.
Niż, niż niektóre, w sensie chodzi mi o makijaż.
Okej.
No, to tak, wyróżni, wyróż-, wyróżnia ich tylko ta owłosiona klata, no nie?
Chodzi mi o makijaż. Tak.
A, okej. Dobra, dobra.
Ale ja mam wrażenie, że coś mi się śni.
E...
Ja się zaraz obudzę po prostu chyba, nie?
Ej, naprawdę, tak dawno nie, nie graliśmy w G T A. No dobra, tak dawno. Parę dni w sumie.
No trochę.
Czy paręnaście maksymalnie.
Dni?
No, dziesięć dni minęło, chyba czy jedenaście jakoś, tak.
No dobra, jak uważasz.
No, dobra, czekaj, tutaj zaparkuj, tak, musimy przeskoczyć.
Ja sobie wezmę.
Ja grałem, bo, bo tuningowałem autka. Wydałem pięćdziesiąt milionów na tuning.
O, dobra, czekaj, gdzie jest moja... O, tu jest moja. Pamiętajcie oczywiście, że bez strzelania.
Moje tu stoi.
O rany. Stać, panie policjant, proszę nie strzelaj do mnie teraz!
No ja wjeżdżam i wyjeżdżam.
Dobra.
Okej, no niestety zdechłem.
Dzień dobry, y, Clark Ren Kent.
Jeruna, normalnie, ja nie wyciągnę tego auta, nie? Poczekaj, gdzie jesteśmy? Tutaj jesteśmy. O, tędy przebiegnę sobie, to sobie wskoczę. Nie no, to jest po prostu masakra, będzie bardzo ciężkie.
Ojej, coś się przewróciło.
O, ale auto, znaczy ten motocykl przerzucili mi na, dru na drugą stronę przerzucili.
Ej, przewróciłaś moją zabawkę. Jak śmiałaś.
Więc nie jest źle, będzie bardzo dobrze.
Dobra, teraz pytanie, co my teraz robimy?
No na sklepy dalej, tylko no dopiero pierwszy sklep żeśmy...
Dobra.
Czekamy na ciebie.
Musimy się regroup, regroup team.
Trzeba jakoś zarobić.
Regroup team, regroup. Trzeba zarabiać na nową aktualizację właśnie.
Proszę do mnie nie strzelać.
Dobra, yy, czekaj, tu jest...
Ale oni krzyczą strasznie. Oni muszą brać jakieś te takie tabletki, tabletki do cyckania na gardło, bo strasznie krzyczą, a ich
<laughs>
Dobra, yy, czekaj, Ren, gdzie ty jesteś?
nigdy gardło nie boli.
Jedziesz? Je, Ren, jedź ze mną, jedź za tutaj, to, to jedziemy tutaj, tutaj, tu jedziemy.
Ja, je, tak, ja jadę za wami.
Tu, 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 tam.
Jadę za wami.
E, proponuję, że podjedziemy najpierw na stację benzynową.
Right behind you.
O, Rona widzę.
E, <laughs>
Ron Weasley.
E, Rona Weasley?
Tak?
Wesley Rona?
e, więc jedziemy, jadymy.
Chyba, chyba Wallenby, <laughs> chciałeś powiedzieć.
<laughs> Nie wiem, widziałam Rona.
E, dobra, czekaj, czekaj.
Ron Wallenby.
<gasps> Pa, tutaj telefon dzwoni.
Słucham?
Telefon?
No telefon tu dzwoni, czekaj, ja odbiorę. Czekaj, gdzie tu jest?
A ta pani próbuje wyjechać.
Gdzie jest ten telefon?
Hej, tutaj telefon dzwoni. A dzisiejszym sponsorem filmu jest firma Play. <laughs>
<laughs>
Odbiorę telefon.
Bo dzwoni, to ja odbiorę.
Dobry, proszę pana. Nie mogę.
Zabójstwo na telefon, trole!
Trole! Mamy rozwalić trole!
Szukamy trollu! Trollów szukamy.
Czekaj! Spoko, ale to chwilę, poczekaj, bo musimy wjechać najpierw do tego, do środka tutaj okraść musimy. Ren już kradnie, patrz. Batoniki, przesuń się, przesuń się szybko.
Ja nie wiem, musiałem tutaj z nim porozmawiać, bo jestem superbohaterem, nie widzisz?
Czekaj.
Ale tu nie ma nikogo.
A.
Chciałem go ur-, chciałem go uratować.
Dobra, czekaj, pieniążki, pieniążki, pieniążki.
Jak nie? Tam jest, patrz. Tam jest.
Wziąłeś pieniążki?
Nie, nie wziąłem.
A,
Dobry, proszę
Ja...
nie, ej, nie mogę wziąć pieniążków.
pana.
Ja za usługę nie biorę pieniążków właśnie.
Ej, bez ja nie mogę wziąć pieniążków. Słuchajcie, musimy chyba wziąć tam... Ej, co ty robisz?
Uratuję pana.
Yoshella, przestań mi jeździć po twarzy.
A ja! A ja! A ja!
Znowu zabieram na motocykle.
A ja!
Ej, bo mamy zlecenie, słuchajcie, zlecenie jest.
Ej, ale ja nic nie widzę, nie? Ja w
A
Dobra, ja...
ogóle do...
to chyba nie jesteś naszym tym jednak.
Ej, zastanawiam się, czy dołą-, przez pół odcinka się zastanawiam, czy, dołą-, czy dołączyłem do waszej ekipy, czy nie.
No co za koleś, nie dołączył do ekipy, co za łobuz!
Ja się zastanawiam, bo chyba tak, ale też mogę nie. Nie wiem.
Dobra, Ren, nie ma, nie ma czasu, chodź tutaj, czekaj, zaraz, czy ja mogę ci zaprosić? Nie mogę ci zaprosić, bo jesteśmy w trakcie tego, zadania.
Ty, jednak, jednak nie mogłem.
Dokładnie.
Dobra, to ja będę udawał, że wiem, że o co chodzi.
Siadaj, siadaj, le... jedź, jedź za Yoshellą, jedź za Yoshellą.
Dokładnie. A!
Dobra.
Mamy czternaście minut na likwidację iluś tam celów.
Dobra, jadę za Yoshellą, będę robiła to, co ona. A, a, dobra, jest dobrze.
Ale proszę nie krzyczeć. Jak jeszcze będziesz w ten sposób sam, e,
<laughs> Jest dobrze.
Dobra, czekaj, gdzie tu jest?
<laughs>
krzyczał, co ja, to będzie dziwnie.
Ej, co tak daleko?
No kawałek.
Czemu tak daleko to wszystko musi być?
No i to wtedy będzie doskonała, doskonała podróbka Yoshelli, czyli ja. Li, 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 li.
Dlaczego ty próbujesz zrobić podróbkę Yoshelli? Tak się nie robi.
Jaka poróbka? Co?
Samoróbkę se zrób.
Samoróbka Yoshelli, to znaczy co?
Okej.
Co? Nie rozumiem.
Samoróbka to znaczy co, że jakiś posąg z wosku na przykład?
<laughs> Poproszę.
Figura?
Chyba tak.
Yoshelli? Gdzie to będzie stało?
Poproszę.
Taki, e, z takiego wosku od e, tego, Shreka, nie?
Od Shreka, tak. Mhm, mhm, super.
Ta. To sobie jeszcze trochę poczeka.
Dokładnie.
Somebody wants to...
<laughs> Tak, dokładnie.
Dobra, e, słuchajcie, w takim czasie spróbujemy zlikwidować te cele, może zarobimy trochę więcej niż w sklepie. No nie? Tak
Dobra, dobra.
Mhm.
myślicie? Będzie lepiej? Chyba będzie
Nie wiem.
Myślę, że zarobię, że zarobię bardzo krocie.
lepiej, nie?
Bardzo, bardzo dużo zarobisz.
Dużo? Że bardzo dużo?
Bardzo krocie, tak.
No to dobrze.
Tyle,
Pozostały czas, trzynaście minut.
Wow!
tyle ile sobie napiszę na miniaturce, tyle zarobię.
Dobra, okej. Ale ja ci nie przyleję tych pieniędzy, wiesz o tym.
No to spoko, bo u mnie w pobliżu nie ma żadnego
On to wszystko na koncie ma.
Na kocie?
wodospadu.
Jakim kocie?
U mnie w pobliżu nie ma żadnego wodospadu, żebyś mógł przelać mi te pieniądze, no.
Kocie!
A, nie ma przelewki. Dobra.
Nie ma, nie ma.
Dobra, gdzieś tu jest w pobliżu pierwszy.
Jedyne co byś mógł zrobić, to gołębiem wysłać po prostu.
Głąbkiem? Dobrze.
No, gołąbkiem.
Wow!
Tam jakąś, nie wiem,
E, dobra, dojeżdżam do pierwszego celu, dojeżdżam do pierwszego celu.
przywią-,
Aha.
Wsparcie policji tutaj mamy.
przywiązujesz mu dyszkę, przywiązujesz mu dyszkę do nogi, nie? I mówisz, dobra, śmigaj tam do Rena, nie?
Gdzie jest mój motocykl? Tu jest.
O, czekaj, tu ziomek.
I po tygodniu ta, po, po tygodniu ta dyszka tutaj przylatuje do mnie wtedy.
Tylko oczywiście bez strzelania, oczywiście, żeby nie było. Ciach! Kosa!
No, tak, ładnie tak.
A ja się zgubiłem.
A drugi też chce.
Znaczy dalej mnie gonią fani, nie?
Premia za metodę porażka. Ej, co jest? Dwie, dwie kosy dostał.
Ej, co?
Chłopie.
No bo trzeba zlikwidować strzałem w głowę.
Czemu was tepło?
Ale dzisiaj jest bez broniów normalnie.
O to chodzi. Ja wiem, ale to jest wyzwanie, które po prostu no nie, nie zgadza się z
Dzisiaj jest po prostu tak.
No?
tym, co dzisiaj robimy.
Wyzwanie się nie zgadza z naszą ideą.
To jest ten trollololo?
Przepraszam, ale co to jest za budynek w ogóle?
To?
Co to jest za budynek?
To jest, e, centrum rekreacyjne,
Eee, teatr.
Aha, okej.
centrum rekreacyjne.
E, chyba zaraz mi uszczelą, więc ja muszę przede wszystkim wziąć przede wszystkim ekwipunek.
E, ała!
O nie!
E,
Ren!
Zawsze jestem bohaterem.
e, przekąski. O, świetnie, nie mam przekąsek.
Ua, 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 ua,
Ojej.
Re, no jak mogłeś się dać za ten, normalnie.
ua, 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 ua. Nie pamiętam, nie
Zatentegować.
Zaśpić.
pamiętam. Nie pamiętam.
Ja mam dwuosobowy? Nie wiem.
E, też nie wiem. Ale jak będziesz mogła, to weź tam Rena, bo ja nie mam dwuosobowego.
Dobra, pole, polecę sobie. No flipa wezmę. O, możesz. Siedzę ci na błotniku i ten błotnik się nie łamie totalnie. To jest to. Jest to.
Ren, to ty schudłeś.
No, schudł i to jeszcze jak.
No.
No to bardzo źle.
No, no, no. Szczególnie gdy waga wyświetla cztery, cztery cyferki, nie?
Trzeba zarobić hajs na burgery.
<laughs> Teraz wszyscy,
Dobra, jedzie.
Dobry.
co? Ile?
Dwie cyferki.
Czekaj, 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 gdzie tu jest?
pięć złotych.
Tu jest ten ziomek kolejny. Dobra, chodźcie się rozmnożymy w sensie na różne te, wiesz?
Eee, co?
No w sensie ty każdy do innego niech jedzie.
A już był taki jeden, co mówił, że bądźcie płodni i rozmnażajcie się.
Kiedyś to słyszałam.
Dobra, e, więc e, ja w tym momencie
<laughs>
Dobra, dobra, muszę wyznaczyć sobie, gdzie mam jechać.
jadę tutaj na wprost. No wyznacz, czekaj, ty masz jechać.
Czekaj, bo mm, klawiatura mi się złożyła.
Na, na, na skroś.
O.
Klawiatura ci się złożyła?
Tak.
W sensie nie wiem, jak, jak do walizki, teraz musisz wpisać kod, żeby otworzyć walizkę i...
Czekaj, czekaj, czekaj. Dzień dobry. Ciach, ciach.
Tak. Dokładnie tak jest.
Ale możesz tu na lewo nawet przelecieć.
Ej, policja mu strzeliła jeszcze w łeb.
Proszę bardzo. No. Znaczy, no, nie no.
Ależ fajnie.
Po prostu na skroś przez te łąki chciałem, ale dobra.
E, dobra, e, bo tutaj jest bardzo oszczeliwane.
<laughs> Może być tak. O.
Eee, to będzie chyba dosyć...
Czekaj, użyję moich mocy superbohaterów i będziemy jeździć, lecieć po prostu tym motorem.
Dobra, wy jedziecie tam, to ja pojadę... Y... Co tu się stało? Ej, co jest? Byłem na menu!
Nie rób tak, proszę cię.
Chyba nie działa.
O, odholowali mi motocykl!
To był okropny pisk.
<laughs> O, ja rozumiem, przechodzimy teraz w tryb odcinek musical.
Nie, no słuchajcie, no to...
No dobra.
Tak, czekaj, gdzie mam jechać? Czekaj, bo ja się pogubiłam.
Ja się tak nie bawię.
Chyba gdzieś nadal w lewo.
Aha, bo on mi wyznacza ten.
Nie
To on
Pan
no, bez jaj, po prostu.
wyznacza trasę, pan,
prezes mi wyznacza trasę.
Dobra, inny, inny motocykl biorę w takim razie.
panie prezesie, no.
Halo, pan moto... O, tam jest pan motocykl.
Ui. Ale przejażdżka.
Dobra.
Podoba mi się.
Nie no, masakra. Macie trzecie miejsce może?
Górska przejażdżka.
Na tym motocyklu?
Niezbyt.
No to co to za motocykl?
Na kierownicę możesz, na kierownicę możesz do Joszelki.
Jasne, najlepiej.
Tylko jej bączków nie puszczaj tam,
Dobra.
Normalnie.
<laughs> jak będzie kierowała, bo nie chcemy, żeby nam kierowca zemdlał.
I w ogóle policja mnie goni, dlaczego? Za co mnie policja goni? Przy... Ja normalnie przyjechali mnie i zabrali mi motocykl, jeszcze mnie gonią.
<laughs> Dobrze, że wyparł to z pamięci.
Mhm, on nawet nie słucha.
Nic nie będę wypierał.
<laughs> Jasne, jasne.
No i znowu mi zaznaczył gdzieś indziej.
<laughs>
<laughs> No to ja sobie
Paruwa.
Ach, ten pan prezes jakiś podejrzany.
zaznaczam, gdzie mam ja jechać.
A ja zaznaczam, gdzie ja nie mam jechać i co?
Ale jak to też mi... O.
Tak to jest, no. Tak to jest w małżeństwie.
Bo mamy wspólny cel.
Jeden wspólny G P S.
Wspólny cel, mamy wspólne cele.
Tak?
Masakra. No nie, no masakra, po prostu, tyle wam powiem.
A macie wygodne pryczywnik?
E, nie wiem.
W tych waszych wygodnych celach?
Yy, czekaj, bo tutaj pan jakiś jest, czekaj.
No, trafimy chyba do jednego, do jednej celi wszyscy razem.
Czekaj, bo muszę mu chyba...
Ej, bo zostało osiem minut po prostu i ja nie wiem, nie zdążymy chyba tutaj wszystkich otegować.
Czekaj.
Ja mam czas nielimitowany, stary.
Czekaj, bo pan się mi tutaj przewraca.
Hop.
O, czekaj.
Dobra.
O, co wyciągasz scyzoryk?
Słuchajcie.
Gdzie?
O nie, no bez jaj, po prostu, no co to...
Ja smaruję kanapkę teraz.
Dobra, chyba już się wyrzucił, chyba już nie żyje.
Ach.
To jest tak, jak sobie robisz rano, rano śniadanie.
Dobra, ja podjeżdżam do kolejnego
To chyba tak działa.
Trochę szynki i fyk, ser, pół masło, fu, fu,
celu.
Dobra, to ja polecę
fu, wszystko.
W wersji stuntowej.
w takim razie tu.
<laughs> Dyn, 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 dyn.
Tylko czekaj, muszę zaznaczyć, bo nie, nie mogę zaznaczyć, bo oczywiście jest wyznaczona inna trasa.
Co do tej wspólnej celi, to mnie zamkną bardziej w szpitalu takim, gdzie mi się kaftan zakłada, bo widzicie mój strój, nie?
O! Moteczek!
Kapto.
<laughs>
Moteczek! Moteczek!
Ręce mi z przodu zwiążą. Na... <laughs>
Dobra, rozwaliłem kolejnego trolla. Czemu w ogóle trolle? To jest takie śmieszne.
Nie będę, nie będę nawet mógł grać w bierki.
No w bierki to na pewno nie będziesz mógł grać.
Dobra, zaznaczam sobie cel.
<laughs>
A ja kolejnego, który... Nie, jedziesz do mojego, weź jedź tego do góry.
O. Co? Jak do twojego jadę?
Do mojego jedziesz.
Tak? A faktycznie.
No.
Ja tutaj staram się teraz zapobiegać,
A to został jeden tylko? Znaczy dwóch w
No.
y,
sumie.
No.
No dobra.
staram się zapobiegać ociepleniu klimatu i macham maczetą, żeby walczyć z
A.
Było chłodniej.
powietrzem. <laughs> I tak, żeby było chłodniej jeszcze. Po prostu tnę powietrze, tnę
Dobra, okej, to ja też będę machał.
<laughs>
powietrze.
Nie wiem, czy macham w sumie.
Okej, okej.
Chyba to jakiś mały pistolecik. Mały piw-paw jakiś.
I pa.
Dobra, tutaj skręcamy w lewo.
Ale muszę machać raz jedną, raz drugą, żeby utrzymać równowagę.
Ej, bo właśnie to z... Ja, ej, słuchajcie, teraz wpadłem i teraz rozumiem, o co chodzi.
O, no tak.
E, słuchajcie, to nie jest bicie z motocykla. To jest pokazywanie, w którą stronę skręcasz, bo przecież migaczy nie ma.
Aha, no tak.
Na motocyklu tutaj, w tym G T A.
A, no w sumie racja. Jeszcze będę robił tak.
Tak to działa.
No nie, i to sobie pokazuje, że... O, wyprzedzam. O, teraz zjajeżdżam tutaj na przykład.
O, patrz, traktor.
I że tu skręcam w prawo,
Jedziemy tym traktorem może?
Nie, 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 nie.
o.
<laughs> To ma być motocyklowy odcinek.
Wow, okej.
Dobra, to na razie nie skręcasz, dobra. Powiedz, jak będziesz skręcała.
Dobra, spokojnie, tam wszystko under control, trzymacie się.
E, na razie prosto.
Dobra.
Dobra, czekaj, tutaj tędy chyba.
<laughs> To wskazuje, że prosto jedziemy.
Okej, okay, prawie...
Gdzie mi tu skręcasz?
Dobra, wjechałem gdzieś tutaj, gdzie tu jestem?
Nie, teraz zrobię kaskaderską akcję, że się trzymam po prostu, patrz.
O, jest. Dobra, czekaj.
To, to strasznie, to strasznie źle wygląda, bo gdzie, gdzie ja trzymam tą rękę w ogóle tam?
A czy to dołem to jest? E,
Gdzie jest ta, gdzie jest ta rączka, ten uchwyt? Weź się posuń
<laughs>
co, no nie wiem, no.
trochę do przodu.
Czekaj.
<laughs> Dobra, mam dla ciebie zadanie, patrz.
O!
Dla mnie?
Tak, tylko ja muszę ci teraz wykalibrować tak, żebyś trafił. Czekaj.
Dobra, ja ogólnie zlikwidowałem ten ostatni cel.
Co oni tu robią z tym manekinem?
W tym momencie zostało wam sześć minut, musicie zlikwidować ostatni cel. Ja wyjeżdżam do sklepu. Eee, o.
Co oni robią tu z tym manekinem?
Aha, co?
O, czekaj.
A!
Hop, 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 hop.
Czekaj!
Co tam się dzieje?
On wyciągnął ten pistolet na kój.
Pistolet to było nierówne. Nierówne szanse były.
Plastikowe.
Ucieknij policji? Dlaczego?
Nie wiem, bo trzy gwiazdki.
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Nie rozumiem.
Przepraszam, ale...
Ja, ja nie jestem w waszej formacji, więc mogę do wujka zadzwonić. Wujek.
O. E, a, uciec policji trzeba.
Wej, wino odbierz.
Faktycznie. Czekaj, bo ja się zawiesiłem teraz.
Dobra, zmniejszam nagrodę pościgu. Znikła ci?
Mam problem.
Tak.
Idealnie.
<laughs>
Mamy protip dla ludzi chyba.
Wow! Ren, wsiądź do mnie!
Łyp, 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 łyp. Ale wujek, wujek, wujek dopiero za tydzień odbierze, stary, teraz już.
Muszę poczekać. Dobra, teraz gdzie jest Paweł? Dobra, trzeba pojechać do Pawła.
Dobra, spokojnie, zgoni mnie tylko śmigłowiec, nic więcej.
Tylko śmigłowiec. Dobra. Nie ma problemu.
Ale spokojnie, spokojnie, pa, teraz robimy tu taki mały myk.
<laughs>
Ja zadzwonię faktycznie do wujka Lestera.
Ale może ci to nie zadziałać.
A mam nadzieję, że zadziała, bo płacę mu za coś.
<laughs>
Patrz tu, jak ja ćwiczę teraz.
Coś buchnęło.
Normalnie tak, ćwiczysz.
Lewo, prawo, złót.
Dobra, wjechałem do jakiegoś hangaru.
Zwroty. Chyba lepiej zrobić to tak, właśnie tak
Eee,
Gdzie on jest?
szybko, nie?
dobra, jest problem.
A, on jest po drugiej stronie.
Jest problem, nie jestem w
No ja też mam
Ja go nie
stanie...
problem.
widzę w ogóle na minimapie.
Nie jestem zadzwonić w stanie do wujka Lestera.
No wiemy.
Znaczy, za-, pewnie zadzwonić jesteś w stanie, ale nie odbiera.
No nie, nie, właśnie odbiera, odbiera, tylko...
<laughs>
Nie, nie odbiera w sumie. Tam było, nie odbiera. No dobra.
Mówiłem ci, że teraz dopiero za tydzień będzie się można dodzwonić do chłopaka.
<laughs>
Dobra, to ja w takim razie lecę.
Bo on z tą swoją Koreanką tam gdzieś na wyspy pojechał, nie?
Nie, bo ona masakra po prostu.
No dokładnie, mówił.
Kanaryjskie. Teraz w lipcu, no mówił, że jedzie.
Tym bardziej, że w ogóle to jest gang motocyklowy, więc ja nie mogę wziąć chyba samolotu, co nie?
To nie, możesz co najwyżej kłada wziąć.
Możesz mieć <laughs> gang samolotowy zrobimy kiedyś.
Sama jesteś kład.
Tego jeszcze nie słyszałem, że był jakiś gang samolotowy tak w ogóle, nie?
Ej, dobre. No nie? Gang samolotowy?
Dobra, musimy to opatentować, musimy to, stary.
Zdecydowanie. Czekaj, ja muszę w ogóle uciec, ale nie, śmigłowiec mnie cały czas goni.
No musisz do tunelów jakichś wjechać.
Do którego tunelu? Tu tunelu nie ma! Co ty mówisz?
Przykro mi.
Nie, dobra, muszę samolot wziąć. Nie ma innego wyjścia.
Co ty gadasz, jucha?
Jo, nie wiem.
Dobra, jestem...
<laughs>
Jestem w takim bądź razie yy, jednocześnie motocyklistą i pilotem.
Ale ja nie możesz tak, jeszcze mi na oczach to zrobił.
Na oczy.
No, no chyba ja nie wystartuję ogólnie rzecz biorąc.
Hmm.
Ja, nie.
No i zdechniesz.
No i zdechłem.
Uhuhu.
No to czekaj, aż twój klub motocyklowy zgubi policję, okej.
Jął i zemdlał. Jął i zemdlał z wrażenia.
Zgubiłem?
Dalej masz zgubioną? Czy, czy dalej cię gonią?
Nie, dalej mnie gonią! No bez jaj!
Aha. <laughs> Ren, czy już ci minęły ten, ten cooldown?
Panie, ale...
Ci minął?
Nie wiem, czekaj, zadzwonię do wujka, zobaczmy, czy minął tydzień.
Dawaj ten samolot, dawaj ten samolot. Dobra, spoko, spoko. Będę startował.
<laughs> Wtedy ewentualnie możesz do Pawła się tam do, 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 dokoftować.
Z drogi stąd, z drogi!
Nie do...
Ja tu startować próbuję!
Niedostępne jest u mnie.
Ej, znowu nie wystartuję, znowu mnie ubiją.
Dobra, zobaczmy, czy Paweł wystartuje w dzisiejszym odcinku.
To jest po prostu niemożliwe. O rany, masakra po prostu.
I, i czy wystarczy mu lotniska i, i
Ale te pałeczki się wzięły na mnie.
Yy,
wystartował jak w
Patrz, udało się!
dokładnie.
filmie. Teraz leci ku zachodzącemu
Ty, ale coś, jakiś, ale to jakiś nielot.
O nie.
słońcu, którego nie widać.
To jest w ogóle jakiś nielot, po prostu ledwo leci.
<laughs> Czy, czy to jest, czy to jest samolot Dodo?
Chciałam z tego klipa zrobić, ale się nie udało. <chuckles>
Eee, nie, to, to, to był chyba z tym, e, z możliwością lądowania na wodzie, nie?
Albo samolot struś?
Tego to nie wiem.
Yy, nie pamiętam.
To jest Mamatus.
Ale chyba lecisz już na koniec odcinka, nie?
Ja, ja lecę na koniec odcinka właśnie w tym momencie.
<chuckles>
E, już gubię te trzy gwiazdki. E, za chwilę zgubię. E, wyłączę sobie światła, żeby nie było mnie widać.
My tu polecimy tu.
O.
Polecimy z motorem?
Znaczy...
No dobra, leć, leć, leć,
Czekaj, bo się zastanawiam, gdzie
O, proszę
leć,
on tam...
bardzo. Ja lecę, ja,
leć.
Gdzie on tam je...
ja lecę w górę po prostu.
E, no.
Przeciągnięcie jest w ogóle napisane. O, zgubiłem policję.
No chyba prze-, prze-, przeginięcie.
piętnaście tysięcy. A wy ile zrobiliście?
piętnaście.
Też piętnaście?
A ja, ja zarobiłem, o kurde, osiemnaście
E, a Ren nic. <chuckles>
A Ren nic nie zapłacił.
milionów?
No taka, no tak.
osiemnaście milionów zarobiłem.
Okej.
Dobra, moi drodzy, tym sobie kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa, do następnego.
Na razie, cześć, cześć.
<chuckles>
Hop. Chyba sobie wysiądę, gdzieś bezpiecznie wyląduję. Wielkie dzięki, że zostałeś do końca. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, to możesz go obczaić właśnie tutaj. Wystarczy kliknąć. Śmiało.